Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, chciałbym dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat dotyczący treści, które możemy znaleźć w sieci, a konkretnie na kanale YouTube o nazwie Wiadomości od Boga Dzisiaj. Jest to ważne, ponieważ wiążą się z tym potencjalne niebezpieczeństwa oraz wprowadzenie w błąd wielu osób. W odpowiedzi na wasze liczne zapytania na ten temat postanowiłem nagrać film, w którym odniosę się do waszych pytań odnośnie tych perspektywicznych, niedługich, rzekomych wydarzeń w Medjugorie, które są prezentowane na kanale Wiadomości od Boga dzisiaj. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że treści prezentowane na tych kanałach, jak również na wielu innych podobnych, są prawdopodobnie generowane przez sztuczną inteligencję. Oznacza to, że zarówno treść, jak i głos oraz obraz są wygenerowane przez algorytmy, a nie przez ludzi. Musimy być świadomi, że tego typu treści nie mają żadnego potwierdzenia w rzeczywistości, co zaraz udowodnię. Brak daty, miejsca oraz źródeł informacji sprawia, że nie możemy traktować ich jako wiarygodnych. Ponadto generowany głos nie brzmi naturalnie, co również może być sygnałem, że mamy do czynienia z technologicznym oszustwem. Warto również zwrócić uwagę na rażące błędy językowe w treściach prezentowanych na tym kanale, czy na tych kanałach. Na przykład używanie słowa proroczeństwo zamiast proroctwo może być sygnałem, że treści te nie są tworzone przez osoby znające się na temacie języka polskiego, ale są wyłącznie produktem algorytmów. Dodatkowo sam opis kanału Wiadomości od Boga dzisiaj jest w zasadzie irracjonalny. Na przykład stwierdzenie, że tutaj znajdziesz błogosławieństwa z Biblii Wszechświata. To jest sprzeczne z ideą Boga, do której ten kanał się odwołuje. Jak wszechświat może kogokolwiek błogosławić? Musimy być świadomi, że celem tych kanałów jest prawdopodobnie przyciągnięcie większej liczby wyświetleń i subskrybentów, a nie przekazywanie rzetelnych informacji czy duchowych nauk. Dlatego apeluję do Was wszystkich, żebyście zachowali zdrowy rozsądek i krytyczne podejście do treści prezentowanych w sieci, zwłaszcza na kanałach, których wiarygodność jest wątpliwa.
Nie dajmy się zwieść sztucznie generowanym treściom, które mogą prowadzić nas na manowce. Pamiętajmy, że prawdziwa duchowość i zrozumienie wymaga czasu, wysiłku i przemyślanej analizy, a nie szybkich rozwiązań i magicznych w cudzysłowie odpowiedzi serwowanych przez sztuczną inteligencję. Teraz chciałbym przejść do omówienia tego konkretnego przypadku, o którym wspomniałem na początku. Jak widzicie, jestem w tej chwili na stronie w obronie wiary i tradycji. Można ją łatwo znaleźć, ale też odnośnik do niej znajdzie się pod filmem. Możemy tutaj przeczytać właśnie w odniesieniu do filmiku, który powiedzmy sobie weźmiemy w tym momencie na tapetę, czyli ten, który odnosi się do rzekomego objawienia w Medjugorie, które to z kolei wskazuje, jakoby coś miało się niedługo w Medjugorie wstać, zaczęły się objawiać tajemnice Medjugorie i tym podobne. A tutaj na stronie w obronie wiary i tradycji można przeczytać ważną informację od pani Ewy Jurasz, redaktor naczelnej Echo Medjugoria. Pozwolicie, że teraz ten tekst przeczytam, ale też go widzicie w tej chwili na swoich ekranach. Przy okazji jeszcze jedna uwaga odnośnie, w cudzysłowie, pięknie opracowanych filmików o Medjugorie, tajemnicach, et cetera. Mają się wypełnić w marcu. Dlatego zapraszamy na pielgrzymkę w tym czasie. Możecie do nas dołączyć. To dodanie w nawiasie to oczywiście sarkazm od redakcji. Ciekawe, skąd taki jeden czy drugi o tym wie. O modlitwę Gospa prosi od początku objawień, a nie jak się zaczną tajemnice. Jak się zaczną wypełniać tajemnice, to Mirjana powiedziała, ludzie będą sobie z głowy włosy rwać, że się nie nawrócili, bo był czas do nawrócenia. I teraz też mamy tylko jedno zdanie w orędziu. Modlitwa. Nie czekanie, co będzie. I też proszę o nie przesyłanie mi tych wiadomości ani mailami, ani tym bardziej na komórkę. Że są ładnie, kolorowo zrobione, to nie znaczy, że są prawdziwe. Kilka osób na tych kanałach znalazło sobie sposób na życie, na łatwe pieniądze. I tu możecie sprawdzić wiarygodność, czy to nie naciąganie na wiadomości z dreszczykiem. A tymczasem każdego dnia jesteśmy bliżej drugiej strony życia z Panem Bogiem. Ewa Jurasz.
I tutaj jeszcze komentarz od redakcji. Dokładnie. Daty zna tylko Bóg. Ja zaplanowałem dla czytelników WOWIT w czasu pielgrzymkę na czerwiec. Już jest ponad dwadzieścia osób zapisanych, które jakby słuchały tych opowieści z kraju mchu i paproci, w cudzysłowie, to już od przynajmniej dwa tysiące dwunastego roku nie wychodziłyby z domu, nie pielgrzymkowały i tylko w okopach czekały na koniec świata. My mamy żyć i każdego dnia być gotowymi na spotkanie z Bogiem i Maryją. Tak, to tyle, jeżeli chodzi o ten konkretny film. A tutaj jeszcze zobaczcie na sam opis tego kanału. Tak jak mówiłem, tutaj znajdziesz błogosławieństwa z Biblii, Wszechświata i dobre rzeczy dla twojego życia. I dalej. Przesłanie od Boga dla mnie dzisiaj, przesłanie od Wszechświata i przesłanie od Jezusa. Czyli mamy generalnie nową Trójcę Świętą. Jest Bóg, prawdopodobnie Ojciec, Wszechświat, no i Jezus. No to taka chyba Trójca tutaj jest brana pod uwagę na tym mniej więcej kanale. Jak przeczytamy dalej, tutaj znajdziesz inspirujące przesłanie od Boga, motywacyjne przesłanie od Boga. Bóg jest mówcą motywacyjnym, cytatów od Jezusa, motywacja znowu, celu błogosławieństw, afirmacji, pozytywnych wibracji. O właśnie, to też bardzo ciekawe pojęcie, pozytywne wibracje. No przecież w teologii chrześcijańskiej coś takiego jak pozytywne wibracje nie występuje. To jest wszystko New Age. No i dalej, dołącz do nas i podziel się adoracją. To znaczy, że co? Miałbym nagrać, jak adoruję Boga w Najświętszym Sakramencie w Kościele i to wysłać? Mam się podzielić wspólnotą, świadectwem światłości z całym światem? Kochani, naprawdę bardzo was przestrzegam przed rewelacjami, które są po prostu na tym kanale prezentowane. A nagrywam ten filmik dlatego, bo wiele osób w komentarzach po prostu mnie o to prosiło i odnosiło się do tych tak zwanych rewelacji. Ja takowych nie publikuję, ja nie jestem ani prorokiem, ani mistykiem, sam nie mam doświadczeń związanych, nie wiem, z pozytywnymi wibracjami, ani mnie wszechświat nie błogosławi.
Ja te treści, które publikuję, to publikuję zawierając informacje o tym, od kogo pochodzą, czyli od jakiego potencjalnego mistyka do waszego rozeznania według nakazu pochodzącego wprost z Biblii, z listu, z pierwszego listu do Tesaloniczan pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. To w ogóle jest bardzo ciekawe, tak swoją drogą, bo ja na przykład na tym kanale bez przerwy dostaję od YouTube'a jakieś ostrzeżenia, blokady za to, że coś jest mówione na przykład o, o szczepieniach, o, o Żydach, no i innych tam takich treściach, których może nie będę właśnie cytował, żeby nie dostać kolejnej blokady. Natomiast widzę, że na tych kanałach, które właśnie tutaj omawiam, generowanych przez sztuczną inteligencję, można publikować w zasadzie wszystko, co się chce, bez żadnej odpowiedzialności i nie ma za to żadnych blokad i innych tam takich rzeczy, poza oczywistą odpowiedzialnością przed Bogiem, bo trudno byłoby oczekiwać, że nie będzie żadnej reakcji na to, że ktoś po prostu fabrykuje jakieś rzekome objawienia, no tylko z chęci prostego zysku. Natomiast, tak jak wspominałem, ja publikuję rzeczy, które są związane z konkretną osobą, konkretnego mistyka, który jest podany z imienia i nazwiska. Też bardzo często, w większości przypadków zdecydowanej, jest podana data orędzia, czy przesłania, jakie dostał, czy jakie widzenie kiedy miał, czy z którego roku, jeżeli to są jakieś przesłania starsze o wiele, to też jest wskazane. Jeżeli to są jakieś aktualne przesłania, jak na przykład Luz de Marii, no to o tym mówię, że to od niej pochodzi później, że komentarz jest oddzielony stricte od samego przesłania i zaznaczam, że to już jej komentarz. Są podane też daty, albo Simone Patalano, Angeli Fabiani, czy ostatnio księdza Adama Skwarczyńskiego, który, no to też było wszystko, jak widzieliście, podane. Ksiądz Adam zresztą sam przemówił we własnej osobie mówiąc o swoich, o swoich cierpieniach i doświadczeniach. Także nic to nie jest ani generowane sztucznie, ani sztucznie wam do głowy wciskane. Natomiast no w tym przypadku no to już y, wasze pytania zobligowały mnie do tego, żeby w końcu zająć jakieś stanowisko w tej sprawie, chociaż z reguły tego nie robię, bo nie odpowiadam za to, co inni publikują na innych kanałach. Natomiast w tym przypadku no musiałem was ostrzec, bo żadnych objawień szczególnych w marcu w Medjugorie nie będzie prawdopodobnie. No nic na ten temat z oficjalnych źródeł nie wiemy. Nikt na ten temat się oficjalnie nie wypowiedział. No poza tą rewelacją, która się znalazła na tym kanale. No ale na tym kanale znajdują się jeszcze inne rewelacje, jak chociażby jakieś domniemane widzenie, ostat- ostatnie widzenie ojca Pio, którego prawdopodobnie nie miał, a które też zostało wygenerowane sztucznie. No więc y, bardzo was przestrzegam i też mówcie innym, jeżeli wiecie, bo, no bo nie ma sensu, żebyście się później zawiedli, bo później będziecie prawdopodobnie też przez ten pryzmat rzutować na inne kanały, które robią bardzo dobrą robotę, które dzielą się z wami autentycznymi przesłaniami, takimi czy innymi, albo próbują w jakiś sposób przekazywać Słowo Boże. No ale nie robią tego w tak nachalny i ewidentny sposób, próbując was po prostu zwieść. Może warto byłoby tego typu kanały po prostu zgłaszać do YouTube'a, może by coś z tym zrobili, bo tak jak mówię, ja jestem obiektem blokad bez przerwy, ustawicznie, a, a robię tutaj sprawy jakby rzetelnie, ale wypowiadając się, niektórzy mistycy także o takich rzeczach jak szczepienia, no nie wpisują się w ten ogólnoświatowy algorytm, który przepuszcza tego typu sprawy. Natomiast tutaj sprawa jest jakby oczywista, a algorytm na niego nie reaguje, więc może warto byłoby, żebyście wy też zadziałali w tym zakresie i próbowali po prostu ten kanał czy inne tego typu kanały po prostu zgłaszać za szerzenie ewidentnej dezinformacji, bez poparcia w żadnych źródłach, bez odniesienia do, do niczego, w czym, w czym byłoby po prostu jakieś umocowanie. Może warto byłoby tego typu kanały po prostu zgłaszać do YouTube'a, może by coś z tym zrobili, bo tak jak mówię, ja jestem obiektem blokad bez przerwy, ustawicznie, a, a robię tutaj sprawy jakby rzetelnie, ale wypowiadając się, niektórzy mistycy także o takich rzeczach jak szczepienia, no nie wpisują się w ten ogólnoświatowy algorytm, który przepuszcza tego typu sprawy. Natomiast tutaj sprawa jest jakby oczywista, a algorytm na niego nie reaguje, więc może warto byłoby, żebyście wy też zadziałali w tym zakresie i próbowali po prostu ten kanał czy inne tego typu kanały po prostu zgłaszać za szerzenie ewidentnej dezinformacji, bez poparcia w żadnych źródłach, bez odniesienia do, do niczego, w czym, w czym byłoby po prostu jakieś umocowanie. A jak to konkretnie zrobić, to pozwolę sobie Wam pokazać. Wystarczy wejść na tego typu kanał, najechać tutaj jakby na jego opis w tym, w tym konkretnym miejscu, gdzie jest taka strzałka, kliknąć na to, wyświetli się opis kanału i jego jakby tutaj zawartość. No i tutaj jest chorągiewka z napisem zgłoś użytkownika. No i tutaj można, klikając zgłoś użytkownika, wybrać jedną z opcji. No ja proponuję tutaj albo skorzystać chyba z tego oszustwa, spamu i oszustwa, no bo jeżeli tak ewidentnie wprowadza się w błąd, a wszystkie źródła pokazują na to, że żadnego objawienia, nic takiego w ogóle nie ma, no to wydawałoby się, że należy pod tym względem zgłaszać, prawda? Tutaj są właśnie filmy do wyboru, które według nas tymi, które wprowadzają w błąd. No i tak szczerze powiedziawszy, to mówiąc wprost, tutaj zdecydowana większość wprowadza w błąd, bo zupełnie nie wiadomo, skąd te informacje są wzięte, ani nie ma żadnego potwierdzenia przedstawionego w filmie, ani żadnego oparcia się na wskazania, na jakiej podstawie takie, takie rzeczy są, prawda, generowane tutaj. No więc szczerze powiedziawszy, no większość jest zdecydowanie wprowadzająca w błąd. No ale już do waszego rozeznania pozostawiam, czy chcielibyście to w ogóle robić i zgłaszać tego typu treści, czy, czy, czy nie. Ja wam pokazuję, że jest taka opcja, no i wydaje się, że warto z tego skorzystać i korzystać. Być może wasza reakcja jakoś wpłynie na to, że inni zostaną em, ostrzeżeni, czy, czy może te treści zostaną zablokowane. No mówię, ja byłem blokowany em, z powodu Rzeczy, o których wszyscy wiemy, że były szkodliwe, już nie będę powtarzał. I wszyscy z perspektywy czasu wiemy, że tamte objawienia były prawdziwe, które mówiły właśnie o szkodliwości tych konkretnych okoliczności, tak to nazwijmy. Natomiast te, które, jak widzicie tutaj, w błąd wprowadzają ewidentnie, na co pokazałem dowody, to jakby bardzo dobrze się mają i, i generują bardzo duże ilości wyświetleń, które po prostu innych wprowadzają w błąd. To tyle na ten temat. Dziękuję za wysłuchanie i pozostańcie z Bogiem.